cztery K Ultra H D, certyfikat IMAX Enhanced, Dolby Vision, dwa tysiące trzysta I S O lumenów, dziewięćdziesiąt dziewięć procent pokrycia palety barw D C I P trzy, kontrast milion do jednego, autofokus, automatyczna korekcja trapezowa obrazu, inteligentne omijanie przeszkód, wbudowany najnowszy Android T V i sto cali z odległości niecałych osiemnastu centymetrów. No, jak widzicie, wiele obietnic składa nam bohater dzisiejszego odcinka. Zatem nie przedłużając, sprawdźmy sobie, jak działa, co oferuje w codziennym użytkowaniu i czy to, co na papierze, pokrywa się z tym, co w rzeczywistości. Ja mam na imię Janek i dzisiaj zapraszam Was na film o projektorze krótkiego rzutu XGIMI Aura dwa. Zacznijmy od wyglądu. XGIMI Aura dwa prezentuje się bardzo minimalistycznie, co w mojej ocenie jest oczywiście jego zaletą. Ma prostą i smukłą konstrukcję, więc śmiało można powiedzieć, że wpasuje się zarówno do nowoczesnych, jak i klasycznych wnętrz. Obudowa pokryta jest tkaniną, która, jak twierdzi producent, jest specjalnie przygotowana, żeby była kurzo, wodo i olejoodporna. Na górze mamy subtelne logo XGIMI, a jedyny fizyczny przycisk to ten od włączania i wyłączania urządzenia w prawym dolnym rogu. Jeśli chodzi o rozmiar, to jest całkiem kompaktowy, a dokładne wymiary wyświetlają Wam się właśnie na ekranie. Po bokach znajdziemy otwory wentylacyjne, które odpowiedzialne są za odprowadzanie ciepła. Przechodząc do tyłu, mamy więcej otworów wentylacyjnych oraz szeroką gamę złącz, w której to znajdziemy wejście zasilania, złącze LAN, trzy i pół milimetrowe wyjście audio, trzy porty H D M I z jednym obsługującym E R C, trzy porty U S B dwa zero oraz wyjście optyczne. Na spodzie urządzenia znajduje się jeszcze więcej otworów wentylacyjnych oraz gumowe regulowane nóżki. Jeśli chodzi o instalację, to jest banalnie prosta. Ustawiamy sobie projektor przy ścianie lub ekranie, podłączamy do zasilania i gotowe. Możemy jeszcze podłączyć przewodem LAN do internetu, ale to nie jest konieczne, jak mamy Wi-Fi. Jak wspomniałem wcześniej, wystarczy nam dokładnie siedemnaście i osiem dziesiątych centymetra, żeby uzyskać obraz o przekątnej stu cali. Ja do testów ustawiłem go w odległości około dwudziestu pięciu centymetrów, co dało mi mniej więcej sto dwadzieścia cali, A maksymalna przekątna, przy której producent deklaruje niezakłóconą jakość obrazu i działanie wszystkich funkcji automatycznej korekcji, to sto pięćdziesiąt cali. Na ekranie macie teraz wrzuconą tabelkę z informacją, jaka odległość od ekranu jest potrzebna do uzyskania konkretnej przekątnej. Jak już podłączymy nasz projektor, to wciskamy przycisk zasilania i automatycznie otwiera nam się osłona obiektywu i to nie tylko bajerancko wygląda, ale też jest bardzo praktyczne, bo w momencie, gdy jest nieużywany, to jest po prostu chroniony od kurzu czy uszkodzeń mechanicznych, a jednak w większości przypadków będzie stał w miejscu łatwo dostępnym choćby dla tych małych domowników. Cały proces pierwszej konfiguracji jest również bajecznie łatwy. Parujemy naszego pilota, wybieramy język, podłączamy do internetu, logujemy się do naszego konta Google, albo i nie, ale wtedy tracimy wiele funkcjonalności. Dalej dostajemy propozycję instalacji dodatkowych popularnych aplikacji takich jak Spotify czy Amazon Prime, ale też nie musimy tego teraz robić, możemy je zawsze doinstalować później ze sklepu Play. Następnie włącza nam się automatyczna korekcja obrazu i możemy jeszcze ją dopieścić przez cztero- lub ośmiopunktową korekcję manualną. I to wszystko. Projektor zainstalowany i skonfigurowany. Muszę przyznać, że uruchamianie jest całkiem szybkie. Po wyłączeniu projektora i jego ponownym włączeniu załadowanie systemu zajęło jakieś dwanaście sekund, co uważam za całkiem przyzwoity wynik. Jeśli chodzi o głośność pracy, to jest bardzo, ale to bardzo dobrze. Oglądając film z odległości dwóch do trzech metrów od projektora, wentylatory były dla mnie całkowicie niesłyszalne. Technologia wyświetlania to D L P ze źródłem światła Dual Light dwa zero, co poza świetnym odwzorowaniem barw i wysoką jakością daje nam też duży komfort oglądania dla naszych oczu. Po prostu wzrok będzie nam się mniej męczył w porównaniu z konkurencyjnymi rozwiązaniami. Estymowana żywotność źródła światła to dwadzieścia tysięcy godzin, więc teoretycznie jeśli będziemy projektora używać przez cztery godziny każdego dnia, to powinien wytrzymać nam jakieś trzynaście lat. No to chyba całkiem sporo, no nie? System operacyjny to najnowszy na ten moment Android T V w wersji jedenaście. Napędzany procesorem A R M Cortex A pięćdziesiąt pięć z dwoma gigabajtami pamięci RAM oraz trzydziestoma dwoma gigabajtami wbudowanej pamięci wewnętrznej. Interfejs jest bardzo responsywny, a nawigowanie po systemie działa naprawdę płynnie i nic się nie zacina. Z połączeń bezprzewodowych mamy do dyspozycji Bluetooth pięć dwa oraz Wi-Fi sześć. Mamy też Google Cast, za pomocą którego bezprzewodowo wyświetlimy obraz z naszego telefonu z Androidem. Co jeszcze mi się bardzo spodobało, to możliwość dostosowania opóźnień przy połączeniu dźwięku przez Bluetooth.
Jeśli sparujemy sobie tak słuchawki albo soundbar, to czasem może się zdarzyć, że mamy niewielkie przesunięcia między dźwiękiem a obrazem, a tutaj możemy to w prosty sposób zniwelować. XGIMI Aura dwa wykorzystuje technologię Intelligent Screen Adaptation, w skrócie I S A, która automatycznie dopasowuje ostrość i prostuje nam obraz, nawet jeśli projektor zostanie przesunięty lub ustawiony pod kątem. Dodatkowo projektor wykrywa obiekty na drodze takie jak meble, rośliny, obrazy czy kolumny głośnikowe i automatycznie omija je podczas skalowania obrazu. Dzięki temu obraz zawsze pozostaje optymalnie dopasowany do dostępnej przestrzeni. Ponadto w Aura dwa mamy też możliwość pobrania specjalnej aplikacji, za pomocą której skorygujemy też wszelkie krzywizny ściany, jeśli zdecydujemy się nie instalować ekranu. Przejdźmy teraz do kluczowej kwestii, czyli jakości obrazu. W skrócie, jest po prostu znakomita. XGIMI Aura dwa wypuszcza nam rozdzielczość cztery K Ultra H D, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli, co daje nam szczegółowy i bardzo wyraźny obraz. Projektor jest certyfikowany w technologii IMAX Enhanced i obsługuje Dolby Vision oraz H D R dziesięć, co w praktyce oznacza lepszy kontrast, głębsze kolory i bardziej realistyczne odwzorowanie detali. Kolory są żywe i odpowiednio nasycone. Nie ma tu mowy o sztucznym, przeostrzonym i przesyconym obrazie, jak to ma miejsce w wielu konkurencyjnych modelach. Dzięki wsparciu H D R dziesięć świetnie radzi sobie z różnymi scenami, od jasnych i dynamicznych po te ciemne, pełne szczegółów. Nawet przy szybkiej akcji obraz jest płynny i wyraźny. Poradzi sobie więc idealnie nie tylko przy filmach i serialach, ale także przy sporcie czy rekreacyjnym graniu. dwa tysiące trzysta isolumenów jasności pozwala korzystać z projektora nawet w dzień. Wiadomo, że zasłonki czy rolety będzie trzeba przysłonić, a obraz zawsze będzie ciut mniej kontrastowy niż w nocy lub w kompletnie zaciemnionym pomieszczeniu, bo fizyki nie oszukamy. Ale nadal jest bardzo dobrze i spokojnie możemy z niego korzystać, zanim zapadnie zmrok. Zresztą wielu z Was samemu miała okazję to zobaczyć podczas wystawy Audio Video Show w październiku, gdzie prezentowaliśmy między innymi ten model w oświetlonym holu przy świetle dziennym i dawał sobie radę naprawdę nieźle. Kontrast na poziomie milion do jednego w praktyce przekłada się na bardzo dobrą głębię czerni. Ciemne sceny wyglądają przejrzyście, a szczegóły nie giną w cieniu. Śmiało więc stwierdzam, że efekt jest zbliżony do tego, co możemy zobaczyć w kinach. Dźwięk jest bardzo przyzwoity. Aurę dwa wyposażono w cztery piętnastowatowe głośniki od Harman Kardon i przyznam, że daje to sobie radę, zwłaszcza przy dialogach. Są one bardzo wyraźne, nawet przy naszych polskich produkcjach, które nie słyną z najlepszej realizacji dźwięku. Co więcej, Aura dwa obsługuje też formaty dźwięku przestrzennego Dolby Audio oraz Dolby Atmos. Niemniej jednak, jak miałem okazję mówić w poprzednim materiale o projektorach, jeśli chcecie prawdziwie kinowych wrażeń dźwiękowych, to inwestycja w zestawy kina domowego lub chociażby przyzwoity soundbar będzie koniecznością. Ale jak na sprzęt tego typu, wbudowany system jest naprawdę ok.
Podsumowując, XGIMI Aura dwa to w mojej ocenie naprawdę bardzo udany projektor. Jest minimalistyczny, jeśli chodzi o design, zapewnia rewelacyjną wręcz jakość obrazu i daje dostęp do masy aplikacji. Jeśli więc jesteście na etapie rozważania zakupu porządnego projektora, to nie pozostaje mi nic innego, jak szczerze Wam zarekomendować sprawdzenie tego właśnie modelu. Dzięki, że zostaliście do końca, dajcie znać w komentarzach, jakie macie swoje doświadczenia z projektorami. Chętnie dowiem się też, co sądzicie na temat samej Aury dwa. Nie zapomnijcie też o subskrypcji z dzwoneczkiem. Standardowo zapraszam jeszcze do naszej strefy wiedzy na stronie w w w kropka top hi fi kropka p l, gdzie znajdziecie masę artykułów i poradników nie tylko o projektorach, ale o całej kategorii domowego audio i wideo. Dzięki za uwagę i do zobaczenia niedługo.